Cześć widzowie! Star Lord jest synem Ego, tak samo jak Thor jest synem Odyna, ale w przeciwieństwie do Odyna Ego jest kosmiczną istotą i Celestianem. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, jakie moce odziedziczył po Ego Star Lord. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. To, czy Star Lord ma jakieś moce po swoim ojcu, jest pewne, ponieważ Ego płodził dzieci w całym kosmosie, potrzebując ich do swojego wielkiego planu związanego z kolonizacją wszechświata i ze wszystkich tysięcy dzieci tylko Star Lord posiadał jego moc, przez co Ego starał się go zwerbować i przejąć jego moc siłą, co mówi, że Star Lord musiał mieć wielką potęgę. Sam Ego jest pierwotną niebiańską istotą, a także żywą planetą i humanoidalnym rozszerzeniem samego siebie, a szukając sensu swojego życia, Ego chciał przerobić cały kosmos za pomocą wszechbójczego wydarzenia na poziomie masowego wymierania znanego jako ekspansja, którą inicjował przy użyciu nasion, które sadził na różnych planetach, terraformując je, dzięki czemu rozszerzał samego siebie, zabijając miliony cywilizacji. Do mocy Ego należały przykładowo nadludzkie atrybuty względem fizjologii, a będąc niebiańskim Ego jest zdolny do manipulacji materią i energią, jest nieśmiertelny, ponieważ kiedy został rzekomo zabity, dał radę uciec, ale odbudowa zajmie mu miliardy lat oraz jest niemal wszechmocny, z racji, że może zrobić prawie wszystko, co chce, opisując swoją czystą moc jako światło, które jest też pierwszą i najważniejszą mocą Star-Lorda, którą nie do końca opanował. Star Lord miał więc w sobie światło, które jest niebieskim ogniem mogącym kształtować się w fizyczne konstrukcje, przy czym ogień ten jest niezwykle niszczycielski i mimo że Ego nauczył swojego syna, jak korzystać z tej mocy, to jak widzimy, ten jej nie używał, z racji, że albo nie mógł, nie potrafił, albo nie chciał korzystać z mocy kogoś, kto zabił jego matkę, ale w takim wypadku byłby wielkim egoistą, bo nie próbowałby uratować Gamory, którą kochał, za pomocą mocy Ego. Ta moc daje Star-Lordowi możliwość stworzenia takich macek jak Ego i co ciekawe, Ego użył swoich mocy, aby zaczerpnąć niebiańskich mocy swojego syna, znacznie wzmacniając swoją już i tak boską potęgę, co mówi, że Star Lord jest pół człowiekiem i pół celestianinem, czyli w zasadzie półbogiem, dzięki czemu nawet nie budząc swojej mocy był w stanie utrzymać kamień mocy, który Meson zniszczył planetę tylko jednym uderzeniem, posiadając znacznie większe możliwości fizyczne. Star Lord teoretycznie stracił moc po śmierci Ego, co jest trochę bez sensu, ponieważ po pierwsze Ego przeżył, a po drugie z jakiej racji Star Lord miałby utracić swoje moce, skoro się z nimi urodził. Po trzymaniu kamienia Star Lord otrzymał poważne rany i obrażenia na całym ciele, ale dzięki swoim ukrytym mocom Celestiana szybko wyleczył swoje obrażenia, usuwając nawet blizny i co niesamowite, Ego powiedział Star-Lordowi, że dopóki żyje, ten nie może umrzeć, więc skoro Ego przeżył, to Star Lord dalej ma te moce, chyba że Ego w jakiś niewyjaśniony sposób odebrał moce swojemu synowi już na stałe, co jednak wydaje się nierealne.
Kiedy Peter walczył ze swoim ojcem, uświadomił sobie swoje moce pozwalające mu manipulować materią, używając tej mocy, aby polecieć do góry, gdzie skonstruował formacje skalne, atakując nimi swojego ojca, a potem otoczył się ogromnym Pac-Manem, aby przeciwstawić się olbrzymowi stworzonemu przez Ego. I co więcej, dzięki tej mocy Star Lord mógł wzmacniać swoje aspekty fizyczne, co pozwoliło mu z łatwością przebijać się przez ściany. Podsumowując, Star Lord odziedziczył boskie moce, które jeżeli by wytrenował, to z pewnością mógłby stać się znacznie potężniejszy od Wandy czy Doktora Strange'a, z racji, że mógł w końcu manipulować materią. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film, jak i jakie jest wasze zdanie na temat śmierci Ego. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!